Jesteśmy na dziesiątym Krajeńsko-Pałuckim Festiwalu Haftu i Rękodzieła. Zapraszamy serdecznie. Jesteśmy z panią Eulalią Miniszewską, przewodniczącą K G W Występ. Witam serdecznie.
Witam.
Co panie prezentujecie na y, swoim stoisku?
Prezentujemy prace wykonane własnoręcznie, czyli nasze rękodzieło, które panie tutaj wykonują z szyszek, z papierowej wikliny, z, ze wstążek, robione na szydełku.
Czyli praktycznie różnorodność, pełen wachlarz jest.
Różnorodne, tak? Każda pani co inne wykonuje.
Coś na prezenty. Co takiego mogłaby pani polecić?
Na prezenty, na przykład dla dzieci na prezenciki polecamy różnorodne ozdoby do włosów dla małych dzieci. Na prezenty również świeczniki drewniane. Tu mnóstwo tych ozdób takich typowo świątecznych.
Mhm. Mamy też wieńce, prawda, które można powiesić gdzieś w mieszkaniu czy na drzwi.
Tak.
Pani mi powie, ile czasu potrzeba na wykonanie takiego wieńca?
No tu koleżanki akurat wykonują z papierowej wikliny. Dziewczyny, ile potrzebujecie czasu?
No, na pewno, no ja już trochę to robię, to więc y, dwie godziny myślę, że ukręciłabym, ale tak, no nie, to nie wiem, to może i dzień potrzeba, nie?
Prawną ręką, a początkujący?
Bo trzeba się nauczyć w ogóle rurki kręcić.
Mamy jeszcze ozdoby ze sklejki, robione dekupażem oraz proponujemy własnoręcznie wykonane przez panie wspólnie w kole domowe pierniczki.
Tak, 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 tak.
Czyli nie tylko rękodzieło, ale też coś dla, dla ciała i dla ducha.
Nie tylko rękodzieło, tak, co, coś dla ciała i coś dla ducha.
Dzisiaj wiele stoisk,
Piękne pierniczki i zdobione, i pieczone wspólnie tutaj naszymi siłami, także zapraszamy.
a jutro bezpłatne warsztaty z partnerstwem dla Krainy i Pałuk pod
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
tytułem Anielski Świat.
Na Nakielskim Festiwalu nie tylko twórcy z powiatu nakielskiego. Jest z nami e, pan, który jest rzeźbiarzem z Bydgoszczy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może mi pan powiedzieć, co, co prezentujemy na stoisku?
No wyłącznie rzeźby w drewnie i takie ogrodowe, świątki.
Jest też szopka bożonarodzeniowa, ale za nami jest coś bardzo ciekawego, co zwróciło moją uwagę.
No jest, no.
Jest stojak pod choinkę, bardzo wyjątkowy.
Sprawdzony, sprawdzony.
Wcześniej tworzył pan tego typu stojaki już?
Tak, tak, oczywiście.
Pan mi powie, rzeźby bardziej na zamówienie, bardziej z pana wyobraźnią.
I na zamówienie i tak też.
Jak to wygląda? Ile potrzeba czasu na tego typu stojak?
Ja nigdy jednej rzeczy nie robię od początku do końca. Tylko kilka zaczynam i jak nudzi, to przechodzę na inną.
Czyli jest taki, em, je- jest coś takiego, że może być tworzona przez kilka miesięcy na przykład.
No nie, może przez kilka miesięcy to może nie, ale, ale tam tygodniami nieraz jest.
Skąd pomysły?
A to same przychodzą.
Dziękuję serdecznie.
Ja również.
Jesteśmy z panią Wodzińską Jolantą, przewodniczącą K G W Wierzki. Witam serdecznie.
Witam.
Na stoisku reprezentujecie pane, panie dzisiaj?
E, tutaj jesteśmy z koła, pani Jadzia Bielawska. Dodam jeszcze, że jesteśmy z Janowem, bo Wierzki Janowo to tak razem wspólnie.
Czyli razem.
Tak, to tak jak sołectwo.
Mhm.
I co mamy? Mamy stroiki różne, bombki, e, bombki kule metodą origami, jak również konfitury, ketchup z dyni, wszystko jak najbardziej naturalne.
Keczup z dyni?
Tak, ketchup z dyni.
Czyli pewne nowum. U pań tradycja przygotowywania keczupu z dyni?
Tak. Mm, pierwszy raz to robiłam i byłam no, niesamowicie zdumiona, że można coś takiego zrobić i się udało i przede wszystkim jest dobre, smaczne, a jeszcze przede wszystkim bez konserwantów.
Są też u Państwa na, na stoisku bombki wykonywane ze wstążki.
Tak, tak.
Ile czasu pochłania taka jedna bombka? Średniej wielkości, powiedzmy.
Ojej. Y, mamy średnicę dziesięć. Y, ja powiem tak, y, sama tego nie robiłam, panie również. My żeśmy to razem wspólnie przygotowywały. Na przykład jest wstążka na kółku i akurat ja cięłam na powiedzmy pięć centymetrów, podawałam dalej, koleżanka na trójkąciki to składała i szpileczkami przypinała, a następna pani już y, po prostu szykowała wstążkę do przyciągnięcia na ten, żeby to...
Czyli taka taśmowa praca.
Tak, jak żeśmy się spotykały, to zazwyczaj u mnie w domu albo u, tu jeszcze jedna jest pani też u niej w domu i żeśmy to tak etapami wspólnie przygotowywali wszystko, nie?
No właśnie, bo K G W Wie-, Wierzki to takie specyficzne K G W, które działa pomimo tego, że nie macie panie świetlicy.
Nie.
No właśnie, gdzie się spotykacie?
W szkole. Tutaj duży ukłon do pani dyrektor, pani Longiny, jak również do pań, które pracują w gimnazjum w Wierzkach. Oni nam udostępniają klasę. Spotykamy się, rozmawiamy, planujemy, gdzie będziemy stać, co robimy, a może to tak wspólnie działamy.
Czyli cały biznesplan opracowany jest.
Tak, tak. No i tak jakoś na razie wszystko, nie powiem, udaje się, nie?
Czyli wystarczy chcieć, nie, niepotrzebny jest ten lokal konkretny.
Nie, wystarczy chcieć wyjść z domu, bo mnóstwo pań ma u nas złote ręce. Jak zauważyłam, to te panie tak jakby robiły w domu, a były schowane.
Czyli tylko życzyć dalszego działania.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję. Widzę, że obserwują panie to, co na straganach. Podziwiamy.
Tak, bardzo.
Czy coś kupujemy?
Tak, kupiłam właśnie szyszki takie śliczne na choinkę.
No właśnie, szukamy bardziej ozdób, prezentów.
No ja ogólnie teraz na ozdoby.
Na ozdoby. Panie czegoś też szukają tutaj?
Też ozdobę.
Też ozdoby. Dziękuję serdecznie. Pomimo niezbyt sprzyjającej pogody, pierwszy dzień festiwalu krajeńsko-pałuckiego możemy zaliczyć do udanych. Zapraszamy Państwa w dniu jutrzejszym. Czeka na Państwa na pewno wiele atrakcji.